Yy, rząd zrobił deklarację. Deklarację, że pomoże w nie swojej wojnie. Bo to nie jest nasza wojna, to nie jest ani wojna Ukraińców, ani to nie jest wojna ruskich, ani nasza. To jest wojna między interesami. Wielkimi interesami tego świata, a przy tym jest to ustawka, celowa ustawka, żeby podzielić torcik, jakim jest ta część Europy, czyli Polska i Ukraina. Dwa najsłabsze kraje. Najsłabsze dlaczego? Może nie duchem, może nie tyle militarnie, ile najsłabsze moralnie. Z racji tego, że jesteśmy rozbici, podzieleni i skłóceni. I do tego dążą. Zauważcie, jak sprytnie rozegrali to Angole, a nasz Duduś długopis wpasował nas w to. Jakaś dziwna umowa między Anglią, Ukrainą i Polską, przy czym Anglia się nagle wycofuje i powstaje <laughs> sytuacja z lat wojennych. Nie wiadomo, Angole się wypinają dupą, Polacy dostają po własnej dupie. Czyli mam tutaj na myśli akurat przynajmniej Powstanie Warszawskie i cała gama różnych innych zagrywek, które mają na miejscu ośmieszyć Polaków, poniżyć, zdepopulować, doprowadzić do kolejnego, jak to się mówi, upadku. Dlaczego? Popatrzcie teraz. Układ między Polska, Ukraina i Anglia. Angole się wycofują, Polacy nie mają mocy sprawczych, tym bardziej ani mocy decyzyjnych, bo NATO nami rządzi. Jesteśmy krajem niesuwerennym, pomimo że kilkuset, a może kilkanaście czy kilkaset tysięcy nawiedzonych chodzi z flagami na kiju i czci niepodległość i suwerenność, to nie jesteśmy ani krajem suwerennym, ani niepodległym. Żyjemy w iluzji i teraz Angole się wycofują, my nie mamy mocy decyzyjnych i na polu bitwy zostaje kto? Ukraina. Do kogo Ukraina będzie miała pretensje? Do nas i do Anglików. <laughs> Ale na kim się odbije? No przecież nie na Anglikach. Gdzie oni po, po, pomaszerują co? Przez morze? Co nachukać? Na pukiel skoczyć Angolom? No gówno. Angole zawsze, kurde, spadali na cztery łapy, bo to oni są decydentami wszelkiego bałaganu na tej ziemi. I teraz co? Mamy stały konflikt, stały, <laughs> nieodłączny konflikt podżegany cały czas przez media, podżegany przez głupców i nie do końca wyszkolonych cymbałów, którzy po prostu cierpią wiedzę tylko z telewizji, z mediów i nic poza tym. Więc co? Teraz na Ukrainie Władimir Władimirowicz Putin, którego to też na Facebooku mnie za to zbanowano na siedem dni, że powiedziałem, że zakochałem, rozkochałem się w Władimirze Putinie za to, że akurat dzięki niemu, <laughs> że pokonał pandemię wojną. No mistrzostwo świata, jak on to zrobił, ale właśnie nie wiem, czy zostałem skasowany za to, że powiedziałem, że on pokonał pandemię, czy dzięki niemu została pokonana pandemia, czy za to, że będę go nosił na rękach, jeżeli uda mu się pokonać polską naiwność i głupotę.
Nie wiem, ale być może ktoś mnie zgłosił, a może po prostu z racji obostrzeń już teraz takich, bo mamy wolne media, nie? Wolne, znaczy wolne z racji tego, że zwolniony mamy przesył danych i dlatego <laughs> mamy wolne media, bo media są dalej pod reżimem akurat różnych, różnych cudaków, którzy nam nieskutecznie kontrolują i przypuszczam, że ten odcinek też może nie przejść, może upaść na ryja. Jak wiele innych rzeczy, które są stricte robione oddolnie. Ale do czego zmierzamy? I do czego dochodzimy? Do tego, że mamy akurat konflikt między Polską a Ukrainą. I na tym konflikcie, na tym konflikcie zależy, zależy akurat wszystkim. Bo tak, Władimir Władimirowicz Putin uporządkuje sobie tereny, które mu będą potrzebne do transportu akurat kolejowego ze wschodu do Europy i teraz to on będzie decydował, zresztą jak zawsze, o tym co, jak, kiedy przyjdzie i to on będzie pobierał główne myto, bo to on będzie ochraniarzem akurat chińskich transportów. Uporządkuje sobie tereny akurat i poszerzy tereny włości i interesów swoich na terenie Ukrainy, czyli tam Donbas i cała reszta i część Ukrainy też pewnie buchnie, bo tak wypada, bo jak znam życie, no to przecież będą tacy, którzy tam będą wiwatować sława Ukrainie, a będą też tacy, którzy będą wiwatować sława Rosji, nie? Niech żyje Rosja, Matiuszka moja. No i Putin, dobry ojciec, <laughs> przygarnie tych ludzi niewątpliwie razem z tym areałem, który oni posiadają, bądź na którym zamieszkują. I to, co zostanie akurat yy, później już Ukrainie, to tą całą resztą <laughs> będzie zarządzał yy, epi, episkopat europejsko-amerykański, że tak powiem, polityczny episkopat. Jak już oni tym zaczną zarządzać, to oni, oni później już zrobią dalsze, bo już zrobili rozeznanie tak jak i w Polsce, tak i na Ukrainie poprzez spis oddolny, jak to te spisy były, poprzez inwigilację i, i, i różnego rodzaju y, infiltracje geodezyjne, infiltracje w urzędach miast. Oni już wszystko wiedzą, co, kto, gdzie, kiedy, jak, które można papiery i kwity podważyć, żeby zabrać y, nieużytki, żeby zabrać ziemię rolną, żeby zabrać różne włości Polaków. I jak oni to już wiedzą, to teraz będą sobie tam układali powoli na Ukrainie. A Polska już jest, jakby na to nie patrzył, chyba tylko ślepy tego nie widzi, pod władaniem europejsko-wschodnio-zachodnim. A też jak to wygląda? No tak jak niejednokrotnie wspominałem, czyli Górny Śląsk, yy, cała zachodnia Polska, Poznań do góry, Szczecin i Danzig, wolne miasto Gdańsk, kurwa. Będzie wolne, jak go puszczą na filmie z Charlie Chaplinem w zwolnionym tempie, to ono wtedy będzie wolne.
To nasze miasto Gdańsk. No i ta część będzie akurat zarządzana przez Niemcy. Środek, czyli epicentrum bałaganu, będzie zarządzane przez Izrael. Tam będzie centrum logistyczne, a wschód Polski, a wschód Polski akurat będzie pod władaniem Wschodu, czyli wiadomo, wszelkie interesy Władimira Władimirowicza, Władimirowicza Putina. No i on tam się będzie dobrze gościł i będzie wspierał wszystkich tych Zamojskowo, Chełmskowo i tych innych ludzi, którzy będą mieli wątpliwą przyjemność być pod dyplomatyczną władzą i opieką, a tym samym ekonomiczną władzą i opieką Wschodu. No i teraz, co z tego dobrego wynika, to, że na naszych ziemiach kto, kto, kto troszeczkę żyje bardziej nadzieją i iluzją, będzie można się spodziewać, że będą rywalizowali ze sobą Wschód i Zachód, który to bardziej nie dogodzi, który to szybciej oskubie nas wszystkiego. I teraz jak się Ruski rozpędzi, to położy łapę, przypuszczam, od tego przekopu wiślanego, tam położy łapę, pojedzie aż tak mniej więcej sto kilometrów, może osiemdziesiąt kilometrów wolnego pasma zostawi tam na tych, na Suwalszczyźnie, żeby bimber można było pędzić Ukraińcom, to tam, a cała reszta będzie pod władaniem Rosji. Przynajmniej tak wynika z moich domysłów, a i nie tylko. I teraz, moi mili, do czego tu dochodzi? Dochodzi do tego, że jak już to żeśmy obgadali, to czas wejść na Facebooka i tam poruszyć temat ileż to pięknych yy, minek, zdjęć i solidarności z biednym narodem ukraińskim jest. Widzę te flagi pod, pod zdjęciami, pod tymi, co to kurcze, no jakby nie patrzę, oni się solidaryzują z biednym, okupowanym narodem ukraińskim. A powiedzcie mi, kurwa, dlaczego on jest biedny i dlaczego jest okupywany? Czy to Polska ich okupuje? Nie, nie Polska. Czy to ruskie ich okupują? Nie, nie ruskie. A kto? A interesy Zachodu ich okupują? No bo przecież nie kto inny jak amerykańsko-izraelskimi łapami włożone jest tam kupę interesów fikcyjnych, spółek, fikcyjnych słupów na terenie Ukrainy, gdzie rżną biednych Ukraińców, tak jak u nas się rżnie poprzez korporacje biednych Polaków, tak rżną tam biednych Ukraińców, a oni wieszają psy, że to Polacy ich okradają, Polacy ich oszukują, że to Polacy ich wyzyskują. A w gruncie rzeczy takie firmy nawet nie mają żadnego odnotowania ani zarejestrowania na terenie Polskiej Rzeczpospolitej. Więc tylko one mają jakąś taką fikcyjną lokalizację, nie wiem nawet gdzie, w jakim urzędzie, bo niejednokrotnie firmy, które funkcjonują jako polskie na terenie Ukrainy, nie mają zarejestrowania na terenie Polski. I o tym powinna przynajmniej wiedzieć pewna społeczność naszego kraju, która interesuje się finansami i przekrętami. Ale przypuszczam, że nie interesuje się tym i nie wie z racji tego, że nie powinna wiedzieć, bo czerpie z tego zyski kto? Ten, kto powinien, ten, kto ma daleko posuniętą wiedzę i kontakty.
Ale wracając do tych, co to się solidaryzują akurat z biedną Ukrainą, do tych, co chcą po prostu przyjmować na swoje mieszkania Ukraińców biednych, co to chcą po nich jeździć, co to chcą ich wspierać, to mocno mi się wydaje, że to ludzie już dokonali właśnie autodiagnozy, bo tak jak było niejednokrotnie powiedziane, że nie zainteresujesz się polityką, to ona się zaraz zainteresuje tobą. Obecna sytuacja, jaka ma miejsce na wschodzie, w Europie, też powinna być mniej więcej trzech czwartych uwagi każdego Polaka, bo dotyczy przede wszystkim nas. Gra rozgrywa się już teraz o Polskę, są to kolejne rozbiory ekonomiczne, a niebawem być może pójdzie, dojdzie do jakichś tam prób oderwania części Polski pod jakieś tam zarządy, przypuśćmy niemieckie. Myślę, że zacznie się od Górnego Śląska, a pierwszym miastem wyznaczonym, z tego co jest mi wiadomo, jest Opole. Tam będą Opole odrywać od, Pols- od Polski i przeciągać na stronę niemiecką. Więc będzie zabawnie już. I znowu będzie kolejny powód do tego, żeby Polacy mogli się kłócić. Ale jak jesteśmy cały czas przy tych utrapionych, biednych akurat Ukraińcach i o tych ludziach, którzy swoje flagi powstawiali pod swoim zdjęciem, to powiedzcie mi, yy, czy wy nie wiecie naprawdę, że Facebook jest tubą, która do zbierania opinii yy, publicznej, nastrojów społecznych? Yy, publikując takie zdjęcia swoimi flagami, wyrażacie bezwzględne poparcie dla tych biednych ludzi. Skoro wyrażacie bezwzględne poparcie, dajecie tym samym sygnał naszemu rządowi, żeby jego notowania wzrosły, żeby zrobił to, co on chce, a wy poprzez swoją głupotę jeszcze wspieracie, czyli żeby wysłał tam polskie wojska po to, żeby ich wspierać, a tym przynajmniej, żeby wspierał ich finansowo i nie tylko. A już jak na tyle sobie pozwoli, to będzie ściągał do Polski, bo wy podobnie jak Owsiak was zrobi w kulę, tak i rząd was zrobi w kulę, będziecie tutaj ściągać Ukraińców. Tylko że do Polski przyjadą Ukraińcy akurat z dużym prawdopodobieństwem pochodzenia e, żydowskiego. Tylko te ci biedni, ci, którzy, których po prostu nie stać na to, żeby rozkręcili jakieś interesy, bo komuna ich tam wpierdoliła do podszewki i mogą zapieprzać tylko tak, jak zapieprza się w Polsce. W pocie czoła, bo oni nie byli zdolni do tego, żeby przykombinować. Cała reszta to będą pewnie te ukry, które po prostu wyznają banderę. I tych też tutaj się przywiezie, ale każe im się trzymać mordę w kubeł, a jeżeli nie ich, to przynajmniej ich rodziny. I teraz jaka piękna sytuacja powstaje do kolejnych podziałów, czyli Ukraińcy na terenie Polski, ci umiłowani i miłujący Banderę, Żydzi na terenie Polski z biegiem czasu zaczną sobie robić mniejszości narodowościowe, będą próbować udzielać się w rządach naszych, będą próbowali wywierać nacisk, żeby móc podejmować decyzje odnośnie swojej nacji, więc będą pchali się do koryta partyjnego. No i wtedy to już będzie nieustająca <laughs> wojna Polaka z Polakiem. To ty przyjąłeś Ukrów, to ty, <laughs> kurwa, Żydów przyciągłeś. I wtedy to już naprawdę nic nie zrobimy. A co by wystarczyło zrobić? Ja nie neguję tego, że żadna wojna nie niesie za sobą sukcesów, bo wszyscy w wojnie są przegrani. Że słabszym należy akurat pomagać. Owszem, ale pomagajmy im tam. Jeżeli jeden z drugim masz odwagę wstawić flagę, wspierać tych biednych Ukraińców, bo dostają po dupie, dlatego czego dostają? Dlatego, że tacy są głupi jak i Polacy, że wpuścili do swojego państwa tych, którzy nimi teraz rządzą i pozwolili im jeszcze na to rządzić. Dzięki rządom, oni mają takie same rządy jak my, czyli nie nasze. Ich rządy równie są akurat yy, żydowskie, jak i nasze są żydowskie. Więc wiadomo, kto rządzi, więc wiadomo, dlaczego decyzje są patriotyczne w naszym rządzie. Patrioci są w naszym rządzie. Tylko patrioci nie polscy, ale yy, tam z tego, z, jak to się mówi? Z pustyni. No i co? I później będziemy się tak cały czas przepychać. A gdybyśmy, przynajmniej ci odważni, którzy mają odwagę wstawić swoją flagę, yy, tą ukraińską flagę pod zdjęciem, ja jeszcze jestem w stanie zrozumieć na przykład takich ludzi, którzy są pochodzenia ukraińskiego, takich ludzi, którzy mają tam rodziny, żony, ale moi mili, czy ci ludzie nie powinni tak solidarnie, jak mają odwagę wstawić yy, flagę ukraińską biednego na rogu, tym samym wspierać intencje i działania naszego rządu, czy nie powinni chociaż połowę swojej pensji wysłać, stworzyć fundację i wysłać tam? Wyślijcie swoje pieniądze. Ci, którzy mają ochotę przyjmować Ukraińców tutaj w Polsce na ten, to już pewnie wiecie o tym, że będzie wam rząd płacił za te mieszkania, tylko, tylko nie wiadomo, czy wy je później odzyskacie. Bo one będą z prawem pierwokupu dla Ukraińców przez jakiś czas, jeżeli ich nie zdążycie wyrzucić. Bo takie rzeczy też miały miejsce w innych <laughs> państwach w trakcie przyjmowania emigrantów. Dlatego wszystkim uwikłanym w wojny pomaga się na odległość albo się jedzie do nich pomóc im. Jak rząd jest taki bohaterski i lojalny z Ukraińcami, to niech się pakuje i wypierdala na Ukrainę. Władimir ma dla nich jeszcze parę takich płonących oszczepów, które latają.